Marta Manowska przyszła na świat 25 marca 1984 roku w Katowicach, w sercu Górnego Śląska, regionu, który od zawsze pulsował mieszanką ciężkiej pracy, rodzinnych tradycji i surowej, ale ciepłej codzienności. Dorastała w rodzinie pełnej skromności, ale i ambicji. Rodziców, którzy od najmłodszych lat powtarzali jej, że siła człowieka rodzi się nie z tego, co posiada, ale z tego, przez co potrafi przejść. Dla Marty to przesłanie stało się fundamentem całej przyszłej drogi. Już jako dziecko wykazywała ogromną ciekawość świata. Mówiła mało, ale za to obserwowała dużo. Interesowali ją ludzie, ich emocje, zachowania, relacje. I być może właśnie dlatego tak naturalnie rozwinęła w sobie empatię, która z czasem stanie się jej znakiem rozpoznawczym na ekranie. W szkole była typem uczennicy, która nie walczy o pierwsze ławki, ale o pierwsze doświadczenia. Kochała język polski, literaturę i wszelkie formy opowiadania historii. Jej nauczyciele często wspominali, że kiedy inni uczniowie streszczali lektury, Marta opowiadała je tak, jakby była ich częścią. Dorastanie na Śląsku nauczyło ją prostoty i autentyczności. Dzieciństwo Manowskiej to nie błysk fleszy ani kolorowe wakacje w egzotycznych krajach, lecz codzienność pełna rozmów przy kuchennym stole, zapach świeżo parzonej kawy i dźwięk lokalnych opowieści, które kształtowały jej wyobraźnię. W tym świecie narodziła się jej pasja, potrzeba słuchania ludzi i umiejętność wydobywania z nich szczerości. Po maturze przeprowadziła się do Krakowa, aby studiować historię sztuki na Uniwersytecie Jagiellońskim. Kierunek, który jeszcze bardziej rozwinął jej wyczucie estetyki i zdolność narracji. To właśnie wtedy zaczęła marzyć o pracy, w której mogłaby połączyć sztukę, ludzi i historie, które w nich żyją. Choć nie wiedziała jeszcze, dokąd trafi, czuła, że jej droga jest inna niż ścieżki rówieśników. Nie szukała stabilnej posady za biurkiem, szukała emocji. Po studiach wyjechała do Warszawy, gdzie życie było szybsze, ostrzejsze, bardziej wymagające. To był pierwszy moment, w którym musiała zmierzyć się z samotnością i niepewnością. Stolica nie wybaczała braku determinacji, a ona, mimo skromnego pochodzenia i braku znajomości, walczyła o miejsce w świecie mediów. Pracowała dorywczo, pisała teksty, pomagała przy produkcji mniejszych formatów telewizyjnych, często pracując od świtu do nocy, byleby tylko nauczyć się czegoś nowego. To właśnie wtedy wykształciła się jej wyjątkowa zdolność budowania atmosfery zaufania. Wielu współpracowników wspominało, że Marta potrafiła zdobyć czyjeś zaufanie w ciągu kilku minut rozmowy. Nie przez manipulację, ale przez niespotykaną autentyczność. W świecie, w którym show biznes wymagał gry, Ona po prostu była sobą. W życiu prywatnym wciąż jednak pozostawała osobą ostrożną, nieco zamkniętą. Jej przyjaciele powtarzali, że Marta długo analizuje ludzi, zanim pozwoli im wejść bliżej. Już wtedy nosiła w sobie pewną delikatność, tę samą, która później sprawi, że jej historia miłosna stanie się tak dramatyczna i boleśnie prawdziwa. Wczesne lata Marty to droga pełna odkryć, ale także cichych walk, o których nigdy nie opowiadała publicznie. To czas, kiedy z dziewczyny wrażliwej i nieco nieśmiałej powoli wyrastała kobieta odważna, gotowa na świat, choć nieświadoma jeszcze, że ten sam świat przyniesie jej w przyszłości nie tylko sukcesy, ale także najgłębsze rany. Po przeprowadzce do Warszawy Marta Manowska zanurzyła się w świat mediów, który z bliska okazał się zupełnie inny niż ten oglądany w telewizji. Brutalny, konkurencyjny, pełen niepewności, ale jednocześnie fascynujący i pełen możliwości. To tam po raz pierwszy zrozumiała, że musi walczyć nie tylko o swoje marzenia, ale także o prawo do bycia sobą w świecie, który nie zawsze nagradza autentyczność. Na początku pracowała za kulisami. Pisanie scenariuszy, praca przy castingach, produkcja materiałów, research. Wszystko to robiła z pasją, chociaż często po godzinach, a nawet kosztem własnego życia prywatnego. Wielu współpracowników wspominało później, że Marta była jedną z tych osób, które nigdy nie narzekały. Zawsze z notatnikiem w ręku, zawsze przygotowana, zawsze uważna. Miała talent, który w telewizji jest na wagę złota. Potrafiła słuchać i jednocześnie wydobywać z ludzi to, czego inni nie potrafili. Przełom w jej karierze przyszedł niespodziewanie. Zgłosiła się do pracy przy projekcie, który dopiero powstawał, programie Rolnik szuka żony. Początkowo nikt nie wiedział, czy format w ogóle się przyjmie. Jednak gdy producenci zobaczyli, jak Marta prowadzi rozmowy z uczestnikami, jak naturalnie potrafi przełamać ich lęk i niepewność, wiedzieli, że mają przed sobą kogoś wyjątkowego. W 2014 roku została oficjalnie twarzą programu. To był moment, który zmienił wszystko. Rolnik szuka żony okazał się fenomenem, a Manowska została ikoną autentyczności, empatii i ciepła. Widzowie pokochali ją za szczerość, naturalność i sposób, w jaki potrafiła opowiadać historie zwykłych ludzi, sprawiając, że stawały się one niezwykłe. Kariera nabierała tempa.
Po sukcesie Rolnika otrzymała kolejne propozycje, m.in. prowadzenie Sanatorium Miłości, programu, który jeszcze mocniej wydobył jej umiejętność łączenia ludzi, słuchania ich emocji, a nawet leczenia ich samotności. Widzowie mówili o niej jako o telewizyjnej opiekunce dusz, przyjaciółce całej Polski, kobiecej sile empatii. Każdy sezon programu umacniał jej pozycję w showbiznesie. Pojawiały się nagrody, wywiady, okładki magazynów, zaproszenia na najważniejsze wydarzenia medialne. Jednak nawet gdy stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy TVP, pozostała wierna swoim wartościom, skromności, empatii i wrażliwości. Nigdy nie szukała skandali, nie podtrzymywała medialnych konfliktów. Jej siłą była cisza, delikatność i prawda, coś rzadkiego w świecie telewizji. Wraz z rosnącą popularnością pojawiały się jednak również ciemniejsze strony. Zainteresowanie mediów jej życiem prywatnym, presja ocen, napięcia produkcyjne. Wszystko to wpływało na jej codzienność. Marta starała się separować pracę od życia osobistego, ale nie zawsze było to możliwe. Wymagania telewizji rosły, a wraz z nimi jej zmęczenie. Mimo to trwała, bo wiedziała, że w tym wszystkim chodzi o coś więcej. O ludzi, których historie dzięki niej mogły być opowiedziane z godnością. Jej kariera była jak spokojna rzeka, która płynęła swoje, ale pod powierzchnią kryły się wzburzone prądy. Choć na ekranie uśmiechała się do widzów i uczestników, poza kamerami coraz częściej zmagała się z samotnością. Paradoks sukcesu polegał na tym, że im bardziej była potrzebna innym, tym mniej miała przestrzeni dla siebie. Lata pracy w telewizji ukształtowały Martę jako jedną z najważniejszych kobiecych postaci w polskich mediach, ale jednocześnie przygotowały scenę pod dramat, który miał rozegrać się w jej życiu prywatnym. Dramat, który wstrząśnie opinią publiczną, złamie jej serce i stanie się tematem gorących medialnych dyskusji. Bo choć Marta zdobyła szczyty zawodowe, w miłości czekała ją lekcja, której nie spodziewała się nigdy. Choć Marta Manowska przez lata pozostawała w centrum medialnej uwagi, niezwykle rzadko opowiadała o swoim życiu prywatnym. Była jedną z tych gwiazd, które świadomie stawiały wyraźną granicę między światłem reflektorów a światem własnych uczuć. Jej rodzina zawsze była dla niej azylem, miejscem, gdzie mogła zrzucić z siebie maskę osoby publicznej i po prostu być Martą. Rodzice, którzy od dzieciństwa uczyli ją wrażliwości, pozostali dla niej najważniejszą podporą. To do nich wracała po trudnych nagraniach, to im mogła powiedzieć wszystko, czego nie powie kamerze. Bliscy Manowskiej przyznawali, że choć jej praca dawała jej ogrom satysfakcji, wiązała się też z samotnością.
Prowadząc programy o miłości, pomagała innym odnaleźć szczęście, ale sama przez długi czas go nie miała. Paradoksem jej życia było to, że w telewizji łączyła ludzi, podczas gdy w jej własnym sercu wciąż było miejsce puste, czekające na kogoś wyjątkowego. W pewnym momencie jej drogi pojawiali się mężczyźni, którzy wzbudzali zainteresowanie mediów. Jednak Marta zawsze stała na straży prywatności. Nigdy nie pozwalała, aby plotki przejęły kontrolę nad jej wizerunkiem. Dlatego, gdy w końcu zaczęła spotykać się z kimś, kogo naprawdę pokochała, zrobiła wszystko, aby relacja ta pozostała poza zasięgiem paparazzich. Chciała chronić tę miłość jak najcenniejszy skarb. Chciała wreszcie dać sobie szansę na szczęście, które tyle razy widziała na twarzach uczestników swoich programów. Jej nowy partner pojawił się w jej życiu nagle, niby przypadkiem, a jednak w idealnym momencie. Był ciepły, uważny, pełen zrozumienia. Potrafił słuchać, nie tylko mówić. Dla Marty, która żyła w świecie pełnym hałasu i ciągłego zainteresowania, jego spokój stał się jak oddech po długim biegu. Przy nim mogła być delikatna, mogła być krucha, mogła zapomnieć o presji. Wielu jej przyjaciół zauważyło, że odkąd się pojawił, Marta jakby jaśniała, jakby w końcu ktoś zrozumiał jej wrażliwość i potrafił ją docenić. To właśnie z nim po raz pierwszy od bardzo dawna pozwoliła sobie myśleć o przyszłości, o stabilizacji, o własnej rodzinie, o tym, że może i ona ma prawo do wielkiej, prawdziwej miłości. Była pewna, że trafiła na człowieka, który nie wykorzysta jej dobroci. Zaufała mu całkowicie, a to zaufanie stanie się później źródłem jej największego bólu. Ich związek rozwijał się spokojnie, niemal idyllicznie. Wspólne wieczory, rozmowy do nocy, plany, marzenia. Marta miała wrażenie, że wreszcie znalazła to, czego przez lata jej brakowało. Czuła, że z tym mężczyzną mogłaby iść przez życie, że jego obecność przynosi równowagę, której potrzebowała jak powietrza. Jednocześnie rozumiała, że miłość w jej wieku wymaga odwagi. Nie była już dwudziestolatką wierzącą w bajki. Była kobietą świadomą, która wiedziała, że zaufanie to ryzyko. A jednak zdecydowała się to ryzyko podjąć. I zrobiła to całym sercem. Bliscy zauważyli, że Marta coraz rzadziej mówi o zmęczeniu pracą. Coraz częściej wspominała o swojej przyszłości, o tym, że chce w końcu przestać żyć wyłącznie obowiązkami, że marzy o tym, aby obok niej był ktoś, kto nie tylko podziwia jej sukces, ale też rozumie jej emocje. I wydawało się, że los w końcu jej sprzyja. Jednak pod powierzchnią tej harmonii zaczęły pojawiać się drobne sygnały, których w pierwszej chwili nie dostrzegała.
Czasem były to krótkie wiadomości, które partner szybko ukrywał. Czasem nagłe zmiany planów, usprawiedliwione pracą. Innym razem subtelny, lecz wyczuwalny dystans. Marta tłumaczyła to sobie zmęczeniem, stresem, zwykłą codziennością. Chciała wierzyć, że wreszcie znalazła szczęście, więc odpychała od siebie wszelkie wątpliwości. Nie wiedziała, że w tej miłości, w którą wlała całe swoje serce, kryje się cień, który wkrótce przysłoni jej cały świat. I choć na ekranie wciąż była tą samą, uśmiechniętą prowadzącą, jej prywatne życie zmierzało w stronę dramatycznego punktu zwrotnego, który na zawsze odmieni jej los. Wszystko zaczęło się niewinnie. Jedna drobna wątpliwość, jeden gest, jedna chwila, która na początku wydawała się zupełnie nieistotna. Marta, jak zawsze ufna i pełna wiary w ludzi, nie chciała dopuszczać do siebie myśli, że coś jest nie tak. Przecież w jej życiu wreszcie pojawił się ktoś, kto miał ją chronić, wspierać i kochać. Kto miał być jej spokojem po latach pracy w świetle reflektorów. Kto miał być jej bezpiecznym domem. A jednak prawda potrafi wkraść się do życia najciszej właśnie wtedy, gdy czujemy się najszczęśliwsi. Pewnego popołudnia Marta wróciła wcześniej do domu. Nie planowała tego. Nagrania zostały przełożone, a ona uznała, że to dobry moment, aby zrobić niespodziankę swojemu partnerowi. Przyniosła jego ulubione ciasto, miała przygotować kolację, wieczór, który, jak wierzyła, będzie jednym z tych, które zapisują się we wspomnieniach. Kiedy jednak weszła do mieszkania, poczuła, że coś jest nie tak. Cisza, która tam panowała, była dziwnie napięta. W powietrzu unosiła się nuta perfum, których nie znała. Na stoliku zauważyła dwa kubki, choć rano widziała, że były puste. Jej partner wyszedł z łazienki z zaskoczeniem na twarzy, ale jego oczy zdradzały coś więcej. Niepokój, którego nie potrafił ukryć. Jesteś wcześniej, powiedział, jakby próbował zyskać czas. A w tej jednej krótkiej chwili serce Marty zamarło. Kobieta, która przez lata potrafiła wyczuć emocje uczestników swoich programów, w ułamku sekundy poczuła, że jego głos brzmi inaczej, że ten mężczyzna, któremu zaufała, coś ukrywa. Prawda wyszła na jaw szybciej, niż ktokolwiek mógł przewidzieć. Marta jeszcze tego samego dnia otrzymała wiadomość od osoby, której nazwiska nigdy nie ujawniła. Kobieta napisała, że od kilku miesięcy spotyka się z jej partnerem, że nie wiedziała o istnieniu Marty, że myślała, że jest jedyną. Dołączyła zdjęcia. Marta siedziała na kanapie, trzymając telefon w dłoni, a jej świat rozpadał się na kawałki. Zdjęcia z restauracji, zdjęcia z weekendowych wyjazdów, zdjęcia pełne bliskości, uśmiechów, gestów, które znała aż za dobrze.
Każde kolejne zdjęcie było jak cios, który trafiał coraz głębiej. Czuła, jak odpływa z niej powietrze, jak cała rzeczywistość zaczyna pękać, jak jej serce, tak długo wierzące w dobroć ludzi, zostaje zdeptane w brutalny sposób. Mężczyzna, któremu oddała zaufanie, prowadził podwójne życie. Kiedy zapytała go o wszystko, nie zaprzeczył. W ciszy, która trwała wieczność, usiadł naprzeciw niej i powiedział tylko: przepraszam, nie potrafię tego wytłumaczyć. Ale dla Marty te słowa nie miały już znaczenia. Nie potrzebowała jego wyjaśnień. Prawda była wystarczająco bolesna. Jej tragiczny koniec, jak opisały to potem media, nie oznaczał końca życia czy katastrofy fizycznej. Ten koniec był końcem pewnej epoki w jej sercu. Końcem zaufania, końcem wiary, końcem nadziei, którą pielęgnowała przez lata. To była emocjonalna śmierć czegoś niezwykle ważnego. Po tym wydarzeniu wycofała się na kilka tygodni. Zniknęła z mediów społecznościowych, nie pojawiała się publicznie. Jej przyjaciele mówili, że była jak cień samej siebie. Spokojna, zgaszona, z raną tak głęboką, że nie sposób było jej zagoić w kilka dni. Marta długo nie komentowała tego, co się wydarzyło. Nie obwiniała nikogo publicznie, nie tworzyła sensacji. Ale ci, którzy znali ją najlepiej, widzieli, że to doświadczenie pozostawiło w niej bliznę, której nikt nie mógł zobaczyć przez ekran telewizora. To właśnie dlatego wielu nazywało to tragicznym końcem, bo zburzyło coś, co Marta przez lata budowała. Wiarę w szczerość relacji, nadzieję na miłość, która miała być prawdziwa. Ale jednocześnie to wydarzenie stało się początkiem czegoś innego, powolnego odbudowywania siebie, odzyskiwania siły, uczenia się, że nawet najbardziej bolesny upadek może prowadzić do nowego początku. I choć jej serce przeżyło ogromny cios, Marta Manowska udowodniła, że nawet z najgłębszego bólu można powstać silniejszą, dojrzalszą i bardziej świadomą swojej wartości.